Yo, siemano, z tej strony Konrad, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie na anarchia kropka g g na trybie box P V P. No i nie wiem, może się poklepiemy, może nie, nie wiem, zobaczymy. Okej. Pójdziemy sobie do skrzyni, bo coś powinienem ich mieć. Ja mam jakieś tam itemki. Okej, bierzemy tu, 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 tu wszystko. Ciup, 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 ciup. Okej, jest. Zakładamy i lecimy na kopalnię, do kopalni, tylko jeszcze sobie w ustawieniach coś zrobić. Hmm. Tak, bo sobie muszę te pieniędzy. Okej. Idziemy no. Kliknij od strefy, bezpieczna strefa, idziemy na kopalnię. Gdzie tu są szmaragdy? To się najbardziej opłaca kopać. A już sto tysięcy. I mamy ten speed, nie denerwuję, muszę sobie przełączyć. No, mam tutaj. To jest masakra. Kopu, kopu, kopu. Okay. Czy my teraz może ustawiony? Aha, tylko na spanie, okej. Dobra, nie, to ma denerwuje. Monety nie. Automatyczne wymiana surowców na bloki, tak. Na monety, okej, to to możemy się zatrzymać, bo mi się na monety przydadzą. Kopu, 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 kopu. Okej. O, proszę, mamy pierwszy. Okej, ale tego się już nie opłaca kopać, to już prawie nie ma. Okej. Więc idziemy złoto. O, proszę. Szkoda, że nie ma fajerwerek, to bym się na głuche poleciał. On z głuchy zaczął kopać. No tu był czas kopać. Szybko kopię. Tu sobie najpierw dół skopiemy. Teraz kopiemy górę.
Mm. Kopiemy i kopiemy. O, zrobiło się nowe. Ile już mamy hajsu. Dobra, idziemy na spawna i zobaczymy, co jest na ach. Ach. Zajdzie. E, no duch wypadł miliard drzwi. Odłamek anarchiczny, ja teraz to źle. Teraz to trzeba tak. Polski. Okej. Okay. No i tak. Jest tu w ogóle codzienne, nie ma codziennej nagrody. Zobaczymy sobie sety. Jakiego ja mam seta? Trzynastka. Trzynastka, trzynastka. Muszę jeszcze sobie zrobić buty i klatę. Tutaj, czekaj. Tutaj się zrobi. To już mamy szesnastkę. Łatwo. Okej, ale to też szesnastka, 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 trzecia, szesnastka, kilo, szesnastka, elytra, jaka elytra? Też szesnastka. Zakładamy, a do Endera idę sobie odłożyć moje itemy na zapas. Ender chest. O, mam jednak fajerwerk, ale fajnie. Będę mógł latać. Nie, odłamki sobie zostawię. Kilof. Okej, tu, tu, fajerwerk. Poustawiamy sobie. Tak, pod moje wszystko. No i lecimy na stawkę. Okej. Leć, no leć. To trzeba stamtąd wystartować. Okej. Trochę wręcz aż za wysoko bym powiedział. Gdzie ja tu mam wylądować? Aha, na ksach. Jestem taki wielki, że nie... O, jak dobrze. Jezu, z tego kilofa to się szybko kopie. A netherite? Netherite to ja na hita. Zmniejsz na normal. Ja to jest normal.
O. Ale ja jestem duży. To jestem normalny, dwie kratki. Jezu, jak ja lubię. Masakra. Jaka to są odłamki? Trzeba kopać klan. Czekaj. Zalo... Za, założymy klan. Założ... Założy... Tak, to będzie kona. To będzie K K. A to będzie K K dwa trzy, nie? Tak. Istnieje klan z takim co? Niemożliwe, widzowie. Jak ktoś mi mógł ukraść mój klan? Klan. Kleany i o, klanie o. Tak. Zaloż. Jeszcze raz zaloż. Ale oż. To tak, to będzie klea, kleany i o. Klanie. Tak, jest taka nazwa, niemożliwe. Dobra, to czekaj. Klan. Y, koop. Kopy ali. No co to jest? Zaraz. Ale oż. Koop. Kopy ali kopalni. Aha, je, takie. Ty, a co? Dobra, potem zrobimy klan, bo nie mamy. No, kupiemy teraz. Potem robimy klan, bo nether jest fajny. Nether, nether tutaj trochę pokopiemy. Nether się opłaca kopać. I teraz to podjeżdżamy, będziemy wszystko kopać po kolei. Będziemy wszystko kopać po kolei. Okej, za minutę kończymy. Bo oczywiście musimy, no bo mój komputer nie uciągnie, mówiłem wam też w innym odcinku.
Mm, idziemy, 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 idziemy. Tutaj. Oj. Myślę, że tyle wystarczy. Idziemy stąd. Klan, teraz czekaj. Zaloz. K I O G I Olik. Nie, każdy tak jest zajęty. No bo ja lecę sobie na arenę poobserwować, jak tam gracze se radzą. Okej. Lecimy. Wracamy. I tutaj. Proszę. Tip, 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 tak monet na jeden ten, co? Aha, bo to mi tak będzie wymieniało po kolei. Dobra, to ja sobie teraz tam przelecę do siódemeczki, zobaczymy, za co to się tam płaci. Ściągamy sobie to. Czemu ja mam klatę odłożyłem? <clears throat> Nie wiem, ale okej. Tu, tu, zobaczymy tu, potem desek zobaczymy. Miodek super, cztery miodku. Okej, już będziemy kończyć, więc myślę, że wam się podobało. Zostawcie tu, w tamtym odcinku dobiliście trzy łapki. Więc myślę, że w tym odcinku dobijecie cztery. O. Dobijecie tu cztery łapki, to nagrywam kolejny odcinek z Anarchii G G. Zostawcie łapkę w górę, no mówiłem, ale też zostawcie suba. Lecimy po sto subów. Nie K, tylko subów. sto subów. Nie sto K, tylko sto subów, tak. Na razie, cześć.